Dzień dobry i witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku na naszym kanale. Mówię naszym, ponieważ normalnie jeszcze jest ze mną Gustaw. Tym razem go nie ma, ponieważ za bardzo nie może tutaj ze mną dzisiaj być. E, Ale właśnie ja jestem z wami, żebyśmy dzisiaj porozmawiali o Grand Prix Miami, które się wydarzyło w miniony weekend. No, dużo rzeczy się zadziało, była to też druga runda sprintowa w tym sezonie i naprawdę dużo ciekawych rzeczy się wydarzyło. Jeżeli oglądaliście Grand Prix, to wiecie co dokładnie, jeżeli nie, to zachęcam do obejrzenia tego odcinka. Ale zanim w ogóle przejdziemy do Grand Prix Miami, to musimy jednak jeszcze powiedzieć na temat tego, co się wydarzyło ostatnim czasem w F jeden. Takie dwie dosyć ważne rzeczy. To jest właśnie pierwszą rzeczą, taką trochę spokojniejszą, jaką powiem, to było właśnie przejście Nico Hülkenberga do Saubera. Tak jest, Nico Hülkenberg, kierowca Haasa, kierowca Renault i kierowca też kiedyś Saubera, co ciekawe, powraca właśnie do tej drużyny, jednocześnie przechodząc na rok dwa tysiące dwudziesty szósty do jakby Audi, ponieważ Sauber zostanie sprzedany, jakby, y, to tak było tak samo na przykład z Alfa Romeo, że po prostu są współwłaścicielami i właśnie będzie współwłaścicielem Audi, gdzie właśnie będzie się ścigać Nico Hülkenberg. Nie wiadomo jeszcze, kto będzie obok Hülkenberga, czy to za rok, czy to w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, to jeszcze jest, y, taki temat otwarty. Wiele osób uważa, że to jednak będzie jakiś to Valtteri Bottas niż Zhou Guanyu. Nie jest to zdziwienie, ponieważ Zhou Guanyu no sobie jakoś najlepiej też nie radzi. Bottas ostatnim czasem też sobie najlepiej jednak nie radzi, bo tam w kierowcach to dosyć nisko, jak dobrze pamiętam, jest. E, no ale właśnie jest większa szansa, że to będzie Valtteri Bottas, który będzie teammate'em, e, Nico Hülkenberga lub może ktoś inny, nigdy nie wiadomo, no ale jest już potwierdzone to, że na pewno Nico Hülkenberg za rok będzie jeździć w Sauberze. Drugą bardzo ważną informacją i to taką bardzo, o wiele bardziej ważniejszą, to jest to, że Adrian Newey, czyli stary konstruktor Red Bulla, odchodzi. Dlaczego właśnie powiedziałam stary? No bo odchodzi z Red Bulla, y, pod koniec, nie, nie pod koniec, jakoś tak w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, czyli jeszcze jest wielka szansa, że, y, Adrian zrobi samochód Red Bulla na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. No ale właśnie pytanie, jak wtedy będzie wyglądało zaufanie Red Bulla do Adriana, czy cały czas będą chcieli tak, żeby Adrian wiedział dużo rzeczy na temat ich samochodu, no bo nie wiadomo, Adrian, y, czy przejdzie do zespołu, czy odejdzie z F jeden, y, jakiegoś innego zespołu, czy odejdzie z F jeden, nie wiadomo. Wiadomo jest to, że Aston Martin, Ferrari i Williams, y, złożyli oferty mu, już podobno wiemy, podobno, w sumie za bardzo nie wiem, nie mam pewności, ale że, y, Adrian Newey nie chce jeździć dla Astona Martina, no ale właśnie jeszcze jest oczywiście Ferrari, no i właśnie Williams, gdzie James Vowles, szef zespołu, Al-, nie Alpine, tylko Williams, przepraszam, tam chyba też powiedziałem Alpine, ale tu chodzi o Williamsa, powiedział, że z przyjemnością by z-, przywitali ponownie Adriana Newey'ego, bo kiedyś Newey właśnie był konstruktorem w, w Williamsie, też konstruował samochody, no ale właśnie odszedł do Red Bulla. Red Bull jednak będzie sobie pluć w brodę teraz, bo jednak cały ich wyniki zawdzięczają właśnie Adrianowi. Cztery Mistrzostwa Świata Vettela, trzy mistrzo-, trzy Mistrzostwa Świata Verstappena, sześć Mistrzostw Konstruktorów w przeciągu tych, no, paru, parunastu, nie no, paru lat, no tam z czternaście, tak, czternaście lat, coś takiego. Właśnie, no, zawdzię-, zawdzięczają to wszystko Adrianowi i jednocześnie to, że przy, powrócili, jakby Red Bull powrócił tak na top, kiedy jeździł tak bardziej niżej w stawce, to właśnie dzięki Adrianowi jednak znowu mogli konkurować z kiedyś potężnym Mercedesem, teraz już nie tak bardzo. No ale właśnie jest to bardzo ciekawe, ponieważ jest to niespodziewane, a to może być bardzo ważną rzeczą. Adrian podobno powiedział, że chciałby odpocząć od F jeden z, w wywiadzie z Brundle, Brundle, takim komentatorem, Br-, Martin Brundle, jak dobrze pamiętam, angielski komentator dla F jeden Sky Sports. Sky Sports F jeden, tak, jak dobrze pamiętam, właśnie się zapytał Adriana, czy dobrze wygląda w czerwonym. Adrian powiedział, że nie odpowie na to pytanie, jednocześnie się śmiejąc, i powiedział, że on teraz będzie chciał odpocząć. Ale to pytanie, czy właśnie naprawdę Adrian odpocznie, czy jednak zostanie w F jeden. No ale tak, po tych już krótkich informacjach, po tych wiadomościach, to moim zdaniem też do naszych odcinków będziemy dodawali coś takiego, takie właśnie wiadomości, bo moim zdaniem jest to ważne, żebyście wiedzieli też, co się dzieje w Formule jeden, bo wyścigi to nie jest jedyna rzecz. W padoku czasami się więcej dzieje rzeczy niż właśnie w, na, w samych wyścigach. Również wtedy właśnie to jeszcze powiem tylko do Adriana, pytaniem jest, co zrobi Max Verstappen, czy Max Verstappen zostanie, czy nie, bo jednak może ta lojalność u Red Bulla już się trochę u niego zmniejszyć. Tak samo co zrobi Helmut Marko, ponieważ ta cała sytuacja z Hornerem, teraz jeszcze Adrian odchodzi, Helmut Marko właśnie też, jednak Verstappen zostaje teraz przy, obok Red Bulla, jakby w Red Bullu, dzięki Helmutowi, ale jeżeli Helmut odejdzie, no to pewnie Verstappen też odejdzie. Ale właśnie pytanie, czy Verstappen zostanie w Red Bullu, czy jednak pomyśli nie, odchodzę i już nie jeżdżę dla, dla Red Bulla. No więc tak, przejdźmy już do samego weekendu wyścigowego. Był to weekend sprintowy, czyli właśnie jedna sesja treningowa, kwalifikacje do sprintu, sprint, kwalifikacje do wyścigu, no i wyścig. Więc właśnie o wiele mniej czasu na zrobienie jakby treningów, żeby przejazdów testowych, można powiedzieć. Jedna sesja treningowa to jest naprawdę mało, bo jednak normalnie są trzy sesje treningowe.
Każdy kierowca zrobił ponad dwadzieścia okrążeń, oprócz Charlesa Leclerca, który musiał mieć jakieś problemy, bo tylko zrobił trzy okrążenia i więcej już ich nie zrobił. W kwalifikacjach do sprintu, przechodzimy już do kwalifikacji do sprintu, no zadziało się trochę rzeczy, na przykład to, że Esteban Ocon, Alpine przeszedł do Q dwa, Pierre Gasly na P szesnaście, no nie przeszedł do Q dwa, więc właśnie gratulacje dla, dla Alpine, że coś udało im się osiągnąć z tym samochodem. Również oba Mercedesy nie przeszły do Q trzy, George Russell i Lewis Hamilton, no co trochę jest problematyczne, ponieważ jednak Mercedes powinien walczyć gdzieś tak wyżej niż walczyć o to, żeby w ogóle awansować do Q trzy. Do tego tutaj Daniel Ricciardo nieźle pojechał w tych kwalifikacjach, ponieważ zajął P cztery. I to jest akurat niespodziewane, nikt się tego nie spodziewał, że w Racing Bullsie zrobi, u-, ustanowi coś takiego, bo jego teammate Yuki Tsunoda na P piętnaście dopiero zakończył, no i jeszcze w ogóle tutaj, e, did not finish dostał, czyli D N F w Q dwa, więc też bardzo dziwny. No ale tak, top trzy do, w, do sprintu wyglądało tak, już wam mówię. E, Max Verstappen pierwszy, drugi Leclerc, trzeci Perez, e, więc właśnie bardzo podobnie, e, jak zawsze można powiedzieć. No ale tak, Verstappen zdobył pierwszy pole position w historii sprintu w Miami, więc gratulacje dla niego. No ale tak, przechodzimy już do samego sprintu, bo tu się dużo zadziało. To więc tak, cała akcja w sprincie już się rozpoczęła na pierwszym okrążeniu, a nawet i na pierwszym zakręcie, gdzie nagle y, był jakiś wielki kontakt bo na pierwszym okrążeniu, znaczy na pierwszym zakręcie, pokażę teraz nagranie. Wielki po-, kontakt pomiędzy czterema kierowcami, y, Hamilton, Alonso, Stroll i Lando Norris. Lando Norris wyszedł z tego najgorzej, ponieważ odpadł z wyścigu. Lewis Hamilton nagle po prostu wszedł na wewnętrzną, tłumacząc się, że tam była przestrzeń. Rozumiem go, bo też tak czasami zrobiłem w, na, na symulatorze, że jak widziałem, że jest jakaś przestrzeń, no to leciałem po nią. To wa-, to właśnie też zrobił Lewis Hamilton. No ale właśnie oba Astony wjechały jakby w pewnym momencie na jego linię wyścigową, przez co doszło do wielkiego kontaktu. Hamilton uderzył w Alonso, Alonso w Strolla, no i Stroll w, y, Norrisa, który miał po prostu nieszczęście, że tam w tamtym momencie się znajdował, w tamtym miejscu, no i po prostu y, odpadł z wyścigu. Również Lance Stroll odpadł wtedy z tego sprintu. Y, tak jest, Lance Stroll odpadł też z tego wyścigu. Na Fernando Alonso cały sprint jechał na ostatnim miejscu i w sumie dla Astona ten sprint nie był najlepszy. Lewis Hamilton natomiast nie miał żadnych uszkodzeń i jechał dobrze ten sprint. Mieliśmy też w ogóle samochód bezpieczeństwa na tym okrążeniu. No i właśnie kiedy, yy, znaczy na początku wyścigu, no i właśnie kiedy jest wypadek na gdzieś tak w okolicach prostej startowej, to zawsze wtedy samochód bezpieczeństwa z samochodami przejeżdża przez aleję serwisową, no ale właśnie tam trzeba przestrzegać ten limit prędkości w alei serwisowej, co właśnie Lewis Hamilton w tym sprincie chyba zapomniał tego zrobić, albo przynajmniej za późno zahamował, ponieważ dostał też pięć sekund kary za to, że po prostu jechał za szybko w pitlane. No i tak, ważniejszą rzeczą niż, te kar- niż ta kara dla Hamiltona była to, była rywalizacja Magnussena z Lewisem Hamiltonem, Yukim Tsunodą i wieloma innymi kierowcami. Kiedy Nico Hülkenberg, teammate Magnussena w Haasie, jechał na P siedem i miał wielkie szanse zdobyć dwa punkty przynajmniej dla Haasa, co byłoby aż niesamowite, to wtedy Kevin Magnussen użył bardzo złej i brudnej taktyki, czyli blokowanie wszystkich w taki sposób, na przykład wyjeżdżając poza tor, wypychając ludzi za tor, tak aby powiększyć jak największą, jakby żeby zrobić jak największą przewagę od, znaczy Hülkenberga nad nimi, żeby Hülkenberg mógł na spokojnie sobie jechać. Nico Hülkenberg właśnie to się udało, bo pod koniec miał siedem sekund przewagi nad ósmym miejscem, a właśnie y, ostatecznie Magnussen wypchnął, yy, miał kolizję w ogóle z Hamiltonem, bardzo dużo nieczystych tam zagrań było, przez to też Yuki Tsunoda wyprzedził Lewisa Hamiltona, po czym Kevin Magnussen oddał te dwie pozycje, jednocześnie dostając trzydzieści sekund kary za kolizję i za ścinanie toru i dodatkową jeszcze pięciosekundową sekundową karę, czyli trzydzieści pięć sekund kary łącznie, plus trzy punkty karne. Aktualnie Kevin Magnussen ma dziesięć punktów karnych na koncie, na swojej licencji. I przypominam, jest taka zasada w Formule jeden, dwanaście punktów karnych oznacza dyskwalifikacja z jednego wyścigu. W historii F jeden jeszcze nigdy takiej sytuacji nie było. Na tym razem mamy po raz kolejny raz właśnie kierowcę, który jest bardzo blisko, żeby być pierwszym kierowcą. Bo jednak już tak było na przykład w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Rywalizacja Hamiltona z Verstappenem, też tam mieli dużo panowie punktów karnych i mogli też dostać dyskwalifikację z wyścigu, no ale tak się ostatecznie nie wydarzyło. Dzięki czemu, że Magnussen używał tych brudnych taktyk, to właśnie udało mu się Hülkenbergowi stać P siedem. Yuki Tsunoda ostatecznie zajął to ósmą pozycję, po tym jak Hamilton dostał te pięć sekund kary, no i zakończył na szesnastej pozycji. Moim zdaniem jest to trochę nie fair, ale przynajmniej jest to fair moim zdaniem, że Kevin Magnussen dostał te kary, je, był os-, jest ostatni aktualnie w sprincie. Jakby no, y, zakończył na ostatniej pozycji przez te kary, ale są po prostu nieczyste taktyki i moim zdaniem F jeden coś powinno z tym zrobić, no ponieważ no je, nie może coś takiego się dziać, bo jeżeli moim zdaniem jeszcze raz y, Kevin Magnussen coś takiego zacznie robić, to albo trzeba mu dać wszystkie kary stop and go lub nawet dyskwalifikację z wyścigu, bo to tylko i wyłącznie rozwala wyścig innym kierowcom, bo jeżeli jeszcze by blokował czysto na torze, nie wiem, na przykład zajeżdżając jakoś tak drogę lekko i takie sposoby później hamować, no to okej, no takie, takie blokowanie jest dozwolone w Formule jeden i defensywa jest jak najbardziej okej. No ale jeżeli tutaj chodzi o blokowanie w taki sposób, że wyjeżdża się poza tor, uderza się w innych kierowców, no to co to jest za jazda? To nie są, kurde, go-karty rental, że można uderzać w innych, czy jakieś samochodziki w, w tym, w wesołym miasteczku, tylko to jest poważny sport Formuła jeden, najlepsi kierowcy na świecie, no po prostu to jest dramat. Ale tak, gratulacje też dla Daniela Ricciardo za to, że w Racing Bullsie zdobył czwarte miejsce, pięć punktów. Udało mu się utrzymać tą pozycję przed Carlosem Sainzem i Oscarem Piastrim, podwójne punkty dla Racing Bulls, a podium wyglądało tak: Verstappen, Leclerc i Perez. Verstappen wygrał pierwszy w historii sprint Miami, więc też gratulacje. Dalej przechodzimy do kwalifikacji, do wyścigu, gdzie właśnie Daniel Ricciardo, który w sprincie zajął czwarte miejsce, w kwalifikacjach do sprintu też czwarte miejsce, odpadł w Q jeden na osiemnastej pozycji, trochę załamka trzeba przyznać, ale właśnie Ricciardo też dostał tam karę, jakby wykorzystał karę, chyba zmienił silnik, dlatego startował z ostatniej pozycji, a nie z osiemnastej do wyścigu. Do tego oba Alpiny przeszły do Q dwa, dwunasty Gasly, trzynasty Ocon. No i w sumie tak naprawdę Q trzy nic takiego nadzwyczajnego, znaczy nic takiego dziwnego, nie, znaczy żadnych dziwnych kierowców tutaj nie ma. Na pierwszym miejscu Verstappen, drugi Leclerc, trzeci Sainz. No i właśnie Verstappen po raz pierwszy zdobył pole position w Miami, jeszcze nigdy go tam nie było, zawsze to był albo Lec-, znaczy był Leclerc i Sergio Perez na pole position, jeszcze Maxa Verstappena tam nie było, no ale już się to udało mu zrobić. No więc tak, kolejnym i już ostatnim w sumie takim tematem z tego weekendu wyścigowego to jest oczywiście wyścig. Wyścig też dosyć interesujący, trzeba przyznać, był. W sumie rozpoczął się dosyć nudno, bo nic się za dużo nie wydarzyło na starcie, oprócz tego, że Sergio Perez prawie wykasował i oba Ferrari, i Maxa Verstappena. Po tym jak Charles Leclerc zasnął dosłownie na starcie, Carlos Sainz i Sergio Perez mieli szansę go wyprzedzić. Perez był na wewnętrznej, przestrzelił hamowanie i o milimetry, o centymetry po prostu obok Verstappena przejechał. Gdyby nie wyhamował Perez, to bardzo możliwe by się to skończyło wielką kraksą czterech samochodów i to jeszcze czterech liderów. Na szczęście tego nie doszło. Perez stracił oczywiście te dwie pozycje, bo Ferrari go wyprzedziło, on wyjechał szeroko. No i tak w sumie wyglądało już pierwsze okrążenie całe.
Po czym Verstappen cały czas budował przewagę nad resztą stawki, zaczęły tam, zaczęli tam wszyscy robić pit stopy, no i w pewnym momencie Max Verstappen na szykanie piętnasty szesnasty zakręt, jest tam taka szykana, dosyć taka wolna sekcja zakrętów, taki pachołek tam stoi, żeby pokazać limity toru. Max Verstappen przejechał ten pachołek, wysyłając go na długą podróż po torze i właśnie musieli, musiała być y, zrobiona wirtualna neutralizacja, aby posprzątać ten pachołek. No i też jak tak y, uczyniono, to wiele zespołów zaczęło robić pit stopy. Wtedy Lando Norris y, nie zrobił jeszcze pit stopu, Max Verstappen zrobił, Norris zaczął prowadzić już ten wyścig, no ale no miał zaległy pit stop. I wtedy przyszło szczęście, zawitało do Lando Norrisa, y, ponieważ nagle mieliśmy wielki wypadek Logana Sargeanta i Kevina Magnussena. Proszę, powtórka. Co się wydarzyło w tamtym wypadku? No bo na pierwszy rzut oka można się wydawać, że, znaczy może się wydawać, że to jednak jest wina Logana Sargeanta, że to Logan Sargeant zajechał drogę Kevinowi Magnussenowi, no i to głupi błąd ze strony Sargeanta. Nic bardziej mylnego, bo tam mieliśmy wielką tą rywalizację na tamtym okrążeniu pomiędzy Kevinem Magnussenem a Loganem Sargeantem. Logan Sargeant tam musiał trochę tak wyjechać szeroko, jak dobrze pamiętam, ale nie za szeroko, nie zdobył za dużo czasu, po prostu utrzymał tą cały czas pozycję. No i w pewnym momencie Kevin Magnussen był na wewnętrznej, Logan Sargeant tuż obok niego, zetknęli się, Sargeant pojechał w bandę. Kevin Magnussen prawie też odpadł z tego wyścigu, Logan Sargeant odpadł, no ale Kevin na szczęście, albo nie na szczęście, jechał dalej. Jest to wina Kevina Magnussena w tym wypadku, ponieważ Magnussen, ponieważ Magnussen nie był jakby do połowy samochodu. W F jeden jest taka zasada, że jeżeli samochód przeciwnika jest obok drugiego do połowy, chwileczkę pokażę to wam po raz kolejny, mamy jeden samochód i mamy drugi samochód. I jeżeli ten samochód jest gdzieś tutaj, czyli do połowy jest ten samochód, no to to oznacza, że ten samochód, który jedzie do zakrętu, musi dać miejsce temu, ale Kevin Magnussen był gdzieś tutaj, czyli jakby Logan Sargeant nie musiał tak naprawdę dawać miejsca Magnussenowi i mógł jechać swoją linią wyścigową. Przez to, że Kevin Magnussen nie odpuścił, doszło do kontaktu, Sargeant pojechał w bandę, Kevin Magnussen obok niego, no i to niestety tylko i wyłącznie zniszczyło coraz bardziej mental Sargeanta. Bardzo szkoda jest Sargeanta, ponieważ Sargeant walczy teraz o miejsce w Formule jeden. To mógł być nawet ostatni wyścig dla Sargeanta, ale nigdy nie wiadomo. Może jeszcze James Vowles da jeden wyścig Sargeantowi, no bo taki koniec kariery w F jeden to chyba nikt nie chciałby mieć, żeby zostać usuniętym przez innego kierowcę z wyścigu. No tam naprawdę Sargeant strasznie przejęty miał radio i się pytał, czy ja coś źle zrobiłem. To jest aż przykre, jak po prostu ten mental Sargeanta został zniszczony przez, te, przez ten rok i trochę więcej w F jeden. No ale niestety tak wygląda, można powiedzieć, Formuła jeden.
Po tym, jak był ten samochód bezpieczeństwa, Lando Norris go wykorzystał i on zrobił pit stop, dzięki czemu wyjechał przed całą stawką. Też tam w ogóle była, była bardzo dziwna sytuacja, bo samochód bezpieczeństwa wyruszył przed Maxem Verstappenem, który był na P dwa. I to było dziwne, ponieważ Norris miał jakby jeszcze miał, mógł mi zrobić tam wszystko McLaren. Mógł sobie nawet Norris pójść do łazienki, aby wciąż wyjechał przed no, Verstappenem, bo trochę tak safety car tam jednak przytrzymał resztę stawki, no ale wciąż po prostu później safety car przepuścił wszystkich, Norris był pierwszy i reszta stawki za nim. Wystartowali i tak naprawdę do końca wyścigu nic się już dalej nie wydarzyło, a jednak coś się wydarzyło. Była to, był to wypadek z Sainza z Piastrim, gdzie właśnie na początek Piastri wypchnął trochę Sainza. Sainz tam zaczął narzekać, że jest to nie fair i że tak nie powinno to wyglądać. Po czym w pewnym momencie nagle ym, Sainz pojechał, zrobił dive bomba i uderzył w skrzydło Piastriego, przez co Piastri dostał uszkodzenie skrzydła, musiał zjechać do boksu, przez co zakończył tylko i wyłącznie na P trzynaście, bo był ostatni. No a właśnie Carlos Sainz dostał pięć sekund kary za to i spadł o jedną pozycję na P pięć. Również właśnie Kevin Magnussen za tamten wypadek z Sargeantem dostał dziesięć sekund kary. I na początek dostał, dostał dziesięć sekund kary, później Haas niedobrze zrobił tą karę w pit stopie, co kosztowało jeszcze Magnussena dwadzieścia sekund kary, czyli łącznie Magnussen po raz kolejny dostał trzydzieści sekund, nie, nie, dziesięć sekund kary za niedobry, niedobra realizacja tej kary, więc miał dwadzieścia sekund kary łącznie. Po prostu nieszczęście dla jednak Kevina Magnussena spotkało go w tym wyścigu, ale no jednak też on jeździ nieczysto. Później Magnussen powiedział, że to był jego błąd i się on przyznaje do tego. I to, to też jest trochę dziwne, że F I A powiedziało, dobra, spoko, jesteś wolny. Ym, szkoda, że tak to wyglądało, że nie dostał więcej tych punktów karnych, bo mu się po prostu należało jednak dostać przynajmniej ten jedenasty punkt karny. No ale teraz Magnussen ma, musi jeździć czysto aż do czerwca, bo tam się wtedy zerują te wszystkie punkty. Zobaczymy, czy tak będzie. No ale tak, ostatecznie Lando Norris powiększył przewagę tylko i wyłącznie nad Verstappenem siedem i sześć dziesiątych, dzięki czemu Norris wygrał swój pierwszy wyścig. No po prostu coś niesamowitego. Wow, tam ogólnie bardzo wszyscy mili byli dla Norrisa, gratulowali. Coś niesamowitego, że Norris wygrał swój pierwszy wyścig. Naprawdę gratulacje. Fenomenalna jazda, trzeba przyznać. No ale tak, pierwszy Norris, drugi Verstappen, trzeci Leclerc, czwarty Perez, piąty Sainz, szósty Hamilton, siódmy Tsunoda, ósmy Russell, dziewiąty Alonso, no i dziesiąty Ocon. Tak jest, Alpine zdobył pierwszy punkt, Ocon na P dziesięć, więc gratulacje też dla Alpine. Już nie są przedostatni, tylko tym razem są już ósmi. Tak jest, na P osiem są. No ale tak, czas teraz zobaczyć, jak wyglądają yy, ranking kierowców i zespołów. No to tak, w kierowcach powiem wam top dziesięć, więc na pierwszym miejscu cały czas jest Max Verstappen, drugi Perez, trzeci Leclerc, czwarty Norris, piąty Sainz, szósty Piastri, siódmy Russell, ósmy Alonso, dziewiąty Hamilton i dziesiąty Tsunoda. Tsunoda awansuje do top dziesięć, usuwając jednocześnie Lance'a Strolla, również Oliver Bearman cały czas na P dwanaście, co też jest dosyć śmieszne. Max Verstappen trzydzieści trzy punkty przewagi nad Sergio Perezem, Lando Norris chyba też trochę podskoczył, jest teraz na równi w punktach z Carlosem Sainzem, ale jest przed nim na P cztery. Oscar Piastri cały czas tam na P sześć, nic się tutaj nie wydarzyło. Na Lewis Hamilton cały czas słaby ten sezon, P dziewięć, dwadzieścia siedem punktów. Logan Sargeant jest jedynym kierowcą, który nie jest w top dwadzieścia. Na dwudziestu kierowców jest dwudziesty pierwszy, co też jest śmieszne, ale dlatego, że Bearman zdobył te punkty, sześć punktów. Przypominam, Grand Prix Arabii Saudyjskiej, więc też to jest niesamowite. No a teraz zespoły. W pierwszy w zespołach jest Red Bull Racing, drugi Ferrari, trzeci McLaren, czwarty Mercedes, piąty Aston Martin, szósty Racing Bulls, siódmy Haas, ósmy Alpine, dziewiąty Williams, no i dziesiąty Sauber. Sauber po raz kolejny miał słaby weekend wyścigowy, tym razem przynajmniej bez problemów w pit stopie, ale Bottas i Zhou nie najlepiej sobie poradzili. Tak samo jak w sumie Ricciardo w tym wyścigu już głównym nie poradził sobie najlepiej, natomiast Tsunoda świetnie. No ale tak właśnie Alpine z jednym punktem już są na ósmej pozycji. Red Bull ma dosyć dużą przewagę, prawie pięćdziesiąt punktów nad Ferrari. No to jest naprawdę sporo. McLaren trzeci przed Mercedesem, duża przewaga, sześćdziesiąt punktów aż. I tam jeszcze Aston Martin też dwadzieścia punktów przewagi nad Racing Bulls. Więc to w sumie tak naprawdę było całe Grand Prix Miami, nic więcej nie możemy tutaj dodać, jakby ja nie mogę dodać, więc właśnie to jest podsumowanie moje tego Grand Prix Miami. Jeżeli coś ominąłem, możecie napisać w komentarzu, a ja wam dziękuję za ten odcinek. Jeżeli wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Życzę wam udanego dnia lub nocy, lub kiedy to oglądacie. Cześć!